Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.8.9 moda, który się nazywa More Player Models i pozwala nam modelować naszą postać, to znaczy dodawać jej skrzydełka, włosy, różki, uszka i takie tam różne rzeczy. Także co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i More Player Models pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę zjeżdżamy sobie w dół. Jest to strona opisowa i tutaj mamy wszystkie informacje dotyczące właśnie moda, co trzeba robić i tak dalej. A tutaj nas interesuje zakładka Files, zatem klikamy na nią i przeniesiemy zostaniemy na taką stronę. Tutaj szukamy wersji Minecraft 1.8.9. Mamy tutaj. Klikamy sobie na to lub na to. Ja zwykle stąd pobieram. Tu klikamy i stąd pobieramy plik. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda, oprócz pliku, który pobraliśmy, są nam jeszcze potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.8.9. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję 1.8.9, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 782. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Potem wrócicie do filmiku 782 i zainstalujcie Forge na wersję 1.8.9. I uwaga, w filmiku 782 ja instaluję Forge'a z końcówką 1699, ale Wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo, jak pokazuję w filmiku, wersję rekomendowaną. Wersja rekomendowana w dniu, kiedy nagrywam ten filmik, ma numer końcówki 1722 i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda.
Ok, co trzeba zrobić, żeby zainstalować? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję Minecraft 1.8.9 i ten folder .minecraft sobie musimy gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby nam się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak już mamy skopiowany, to instalujemy. I co robimy? Wchodzimy do tego folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods. Mamy go tutaj w folderze mods, jest zainstalowane, zamykamy i uruchamiamy launcher. No i czekamy, aż nam się tutaj pootwiera. Tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 1722. Klikamy play i czekamy dalej, aż nam się tutaj wszystko pootwiera. O, mamy stronę już z logo Mojanga. No i tutaj widzimy, że jeszcze nam się tutaj ładuje wszystko. Musimy jeszcze trochę cierpliwie poczekać. I już za moment, jeszcze momencik i jeszcze momencik i już. Wchodzimy w mods i tutaj mamy gdzieś, mamy More Player Models. Gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. Czekamy, aż się załaduje chwilkę. Mod nam żadnych itemów nie dodaje, ani niczego takiego, tylko właśnie pozwala nam modyfikować swoją postać. Zatem klikamy na F12 i wtedy nam się pokazuje tutaj nasza postać i takie coś. Takie coś. Zatem możemy tutaj sobie pozmieniać beard. Co to jest beard? Na razie mamy brak, a jak sobie dołożymy, a brodę możemy sobie dołożyć. Nie chcemy brody różnej długości. Albo bródkę, albo brak. Możemy sobie piersi dołożyć. Przez zbroję to tak śmiesznie. <laughs> Dobra. Możemy sobie uszka dołożyć na przykład. O, takie malutkie, możemy sobie je pokolorować na nasz ulubiony kolor. O, takie uszka mogę mieć.
Bany. Brak. O, już mi się zepsuł ten kolor. Dobra, ok. Może być. Mogę mieć uszka. Co tu jeszcze? Fin. Co to fin jest? A, to płetwa taka jest, ok. Ok, nie chcemy mieć. Włosów nie chcemy. Rogi? Nie, rogów też nie chcemy mieć. Ho, ho, ho. Anteny. O, jeszcze. O, <laughs> jak pszczółka Maja normalnie. Brak nogi. Co z nogami? Normalne albo... A, mogę być nagą. Albo spiderem. Tin, tin, tin. Takie to nie. Brak. Spódnica. Spódnica. Normalna albo brak. No dobra, normalną spódnicę. Kolorku oczywiście. Te. Taką mogę mieć. Co jeszcze mogę mieć? Skrzydełka. Ruszające się. Ciekawe, czy to można latać. O, motyle skrzydła. Motyle skrzydła, gdzie one były? O, oczywiście takiego koloru. Bardzo ładnie. Tak, tak już mogę wyglądać. Co tu jest jeszcze? Tu jest config i tutaj mogę sobie zmienić dźwięk, znaczy głos mój na ludzką kobietę, albo ludzkiego mężczyznę, albo goblina mężczyznę, albo taki jaki jest, czyli Steve'a. No to ludzka kobieta. Ok. Gotowe. Mam spódniczkę. Ha, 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 ha. No dobrze, i teraz tak. Ten dźwięk game mode 1 sobie zrobimy, żeby polecieć na dach. Ok. I teraz sobie zeskoczymy. Tylko musimy game mode 0 z powrotem zrobić. I teraz Uwaga na dźwięk. No, może być taki kobiecy. Ok, czyli jak widzicie, mod działa, to ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. To tymczasem pa pa!
L L L L L L L.